Hej, w premierę witam się z Wami bardzo serdecznie. Dziś, tak jak widzicie, mamy premierę zdrapki Wygraj sto tysięcy złotych w gotówce. Zdrapeczka jest za pięć złotych. No i maksymalnie możemy w niej wygrać sto tysięcy złotych. Zasady gry bardzo proste. Tu mamy nasze cztery wygrywające liczby. Szukamy ich pod tymi woreczkami. No jeżeli się yy, będą zgadzały z naszymi wygrywającymi, no to wtedy wygrywamy przypisaną do tej liczby kwotę. Jeżeli znajdziemy taki oto plik, jak widzicie, moi drodzy, no to również wygrywamy jakąś tam kwotę. Nie daje nam to żadnego mnożnika ani niczego, tylko po prostu taki dodatkowy symbol, jaki jest na, przy-, na przykład w zdrapce dolar. Pokażę Wam jeszcze legendę, kto ma ochotę, no niech sobie zatrzyma. No i dobra, myślę, że wszystko już powiedziałem. Na draping przeznaczam czterdzieści złotych. Zobaczymy, jak nam pójdzie, także trzymamy mocno kciuki. Proszę o zostawienie łapeczki w górze, niech to będzie wasze trzymanie kciuków. No i życzę Wam szczęścia, jak będziecie ją dzisiaj drapać, życzę Wam tych stu tysięcy. Także wydrapcie jak najwięcej. No i dobra, także będziemy sobie zaczynali. Statywik już też obniżam i lecimy. No to okej, zaczynamy. Warstwa ścieralna na pierwszy rzut wydaje się całkiem przyjemna. Także jest ok. Nie jest to warstwa ścieralna typu pudełko czekoladek. Jest taka naprawdę spoko do drapania. No i nasze wygrywające liczby to jeden, jedenaście, dwadzieścia osiem oraz trzydzieści pięć. No i tu pierwsze co nam się to dwadzieścia pięć, szesnaście, siedemnaście, trzydzieści cztery, nie ma, trzydzieści dwa też nie mamy. Idziemy dalej. trzydzieści trzy, dwójeczka, dwanaście, sześć, no i, i dwadzieścia sześć. Także wychodzi na to, że zdrapeczka jest pusta. Sprawdzę sobie tylko, gdzie są. Aha, literki kontrolne się znajdują albo u góry, albo na dole. Ok. Także idziemy sobie dalej z kolejną zdrapeczką. O, z numerem trzynastym. Także zobaczymy, co numer trzynasty dla nas ma. dwadzieścia osiem, czternaście, jeden i zdrapeczki są losowo wybierane. Także bardzo proszę. Dobra.
trzydzieści pięć nie ma. dwanaście znowu obok. Dużo oboków w tej zdrapce, coś czuję będzie. Trójeczka nie ma. I czwóreczka też nie ma. Idziemy dalej. Dalej mamy jedenaście. Dwójeczkę, widzicie, znowu obok. dwadzieścia dziewięć kolejny. dwadzieścia siedem kolejny. I dziewiętnaście, czyli druga zdrapeczka okazuje się pusta. Idziemy dalej. A tu mamy czternaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery i dwanaście. Także to są nasze wygrywające. Może Wam jeszcze bardziej przybliżę, żebyście jeszcze lepiej widzieli. O, tu literki, literki, cyferki kontrolne. Zdrapałem. trzynaście, dwadzieścia trzy nie ma. szesnaście nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. I jedyneczki też nie ma. Idziemy dalej. Dalej mamy dziewięć, dwadzieścia dwa, czwóreczkę, trójeczkę i trzydzieści trzy. Także trzecia zdrapka pusta niestety. I zbliżamy się do zdrapeczki numer cztery, czyli już półmetek za nami będzie zaraz. I dalej mamy osiem, dwadzieścia jeden, szesnaście oraz dwadzieścia cztery. Także bardzo proszę, zaczynamy i drapiemy. A tu mamy trzydzieści jeden, dziewiętnaście, piętnaście, dwadzieścia trzy. O, moi drodzy, jest plik. Także mamy wygraną. No tu widzę literka kontrolna C, ale w sumie nie wiem, co ona oznacza. Ale mamy plik, także mamy na pewno jakąś wygraną. Szukamy dalej. sześć, trzydzieści dwa, siedem, trzydzieści pięć i, moi drodzy, osiemnaście. No dobra, no to sprawdzamy, co się kryje pod plikiem. A tu mamy, a tu mamy, moi drodzy, zwrocik. Także już mamy wygrane pięć złotych, zdrapeczka nam się zwróciła i idziemy po kolejne zdrapeczki. Może tamte coś dadzą nam więcej wygrać. Także zaraz zobaczymy i drapiemy. A tu mamy dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, siedemnaście oraz siódemeczka. Także bardzo proszę, szukamy. osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy i dwanaście. Także no na razie tu nie ma nic. Idziemy dalej. dwadzieścia siedem, jeden, szósteczka, trzydzieści jeden i moi drodzy i dwadzieścia trzy. Okazuje się, że nie ma tutaj nic. Trzy zdrapeczki, moi drodzy, nam zostały. Na razie wynik nie powala, ale może, może, może coś tam się jeszcze trafi. Także nie poddajemy się, drapiemy dalej. dwadzieścia osiem, siedemnaście, trzydzieści cztery i dwadzieścia trzy. To są nasze wygrywające liczby. I lecimy. trzydzieści dwa, czwóreczka, dwójeczka, dwadzieścia pięć i szesnaście. Bardzo proszę, nie ma. Dalej mamy dwadzieścia sześć, trzydzieści, trzynaście, dziewiętnaście, no i moi drodzy i osiemnaście. Także wychodzi na to, że kolejna pusta zdrapka. Szkoda, bardzo szkoda. Moi drodzy, zostały nam dwie ostatnie zdrapeczki. Drapiemy. dwadzieścia sześć, dwójeczka, dwadzieścia dziewięć oraz szesnaście. A tu mamy trzydzieści dwa, siedem, dwadzieścia osiem, blisko, blisko, ale jednak daleko. piętnaście również blisko i daleko, siedemnaście to samo. Wygraj pustaka. Ta zdrapka powinna się nazywać chyba. trzydzieści cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, no i jedenaście, czyli jak widzicie znowu pusto, no masakra, bilans po prostu powala. No i ostatnia zdrapeczka, moi drodzy, z numerem trzydziestym szóstym. Na razie wygrane tylko pięć złotych. Także ostatnia zdrapka może uratować nasz dzisiejszy draping. Zobaczymy, czy tak będzie. dziewięć, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, no i jedenaście, moi drodzy, to są nasze wygrywające liczby. Trzymamy mocno kciuki i lecimy. trzydzieści jeden, pustak. trzydzieści, nie ma. Jedyneczki, nie ma. trzydzieści trzy, pustak.
dwa, Jezus, ja chciałem dwadzieścia siedem, siedem nie mamy. Dalej mamy siedemnaście, nie ma. trzynaście nie ma. osiemnaście nie ma. trzydzieści pięć dramat. No i moi drodzy, i, i dwa, ale żenada, moi drodzy. No coś ta zdrapeczka nie popisała się. Sami sobie zobaczcie, pięć złotych, aby wygrane. No szkoda, szkoda. Premiera zaliczona. Może jutro sobie zrobimy draping z tą zdrapeczką. Może jeszcze kupię ze dwie, trzy, cztery sztuki i połączymy ją z czymś innym, z innymi zdrapkami. Także może małą dogrywkę się zrobi, ale na pewno nie będę szalał. Także sami widzicie, zdrapeczka się nie popisała i wygrała tylko jedna zdrapeczka z numerem pierwszym. Jest to sam zwrocik, także no szkoda. Proszę Was też, moi drodzy, o niepomijanie reklam. Będzie mi niezmiernie miło. No i zachęcam też do subskrypcji kanału. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Życzę wszystkim pięknego dnia. Na razie, hej, cześć, papa i do zobaczenia już jutro. Hej!